Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was filmik o karmieniu piersią, jak to było z pierwszym dzieckiem, jak to jest z drugim dzieckiem, jaka jest różnica. Jak widzicie, mam tutaj dzisiaj pomocnika, chciałam dla Was nagrać, jak spała, no ale niestety nie zdążyłam. No. Więc będziemy nagrywać razem dzisiaj. I stwierdziłam, że na początku opowiem Wam może trochę naszą historię, jak to było i przy pierwszym dziecku, no i teraz przy drugim. Więc Kubusia urodziłam po terminie 3 dni. Niestety miałam wakuum, ale jakby nic to nie dało takiego różnicy w tym karmieniu. Jedyne co to od początku mieliśmy takie problemy. <laughs> Musiałam odciągać pokarm, bo mały tak za często jadł, tak mi się wtedy wydawało przynajmniej. Może to też była moja słaba wola. No ale niestety od czwartego tygodnia dokarmiałam go mlekiem, bo tak po prostu było mi wygodniej. I nie to, że jakieś mieliśmy problemy, bardzo miałam też wtedy stresujący czas w życiu, <laughs> ale no, po czwartym tygodniu zaczęłam go dokarmiać. Potem w około ósmym tygodniu już przestałam w ogóle go karmić piersią. No tak w skrócie. I tak się potoczyła nasza droga z Kubusiem. No a z malutką już w ciąży jak byłam, to wiedziałam, że bardzo, ale to bardzo chcę karmić ją. No, <laughs> wiedziałam, że bardzo chcę karmić piersią, więc od początku, jak ją tylko urodziłam, to poprosiłam panie położne, żeby mi ją od razu dały do karmienia. Od razu. Wiecie, tak po 2-3 godzinach. Poród też miałam taki w miarę spokojny. To Wam może nagram film o tym, taki w miarę, no w miarę okej ten poród. Może po porodzie nie było super, ale był w miarę okej. I od razu, tak jak mówię, poprosiłam, żeby pani mi ją dała. Potem, bo ona się urodziła o 19, to nakarmiłam około powiedzmy 22. Przed 22, około 21, tak mi się wydaje to było. I potem na noc została mi zabrana, no bo nie mogłam wstawać w nocy. Ciężko mi się wstawało. I jak widzicie, drzwi otwarte są, bo malutka już uciekła do brata. I chciałam Wam w ogóle powiedzieć o takiej mojej wpadce też tutaj od razu, bo tak bardzo na siłę chciałam ją karmić tą piersią, że jak był drugi dzień i wydawało mi się, że jeszcze nie mam tyle tego mleka, że już powinna mieć, to poprosiłam mamę, poleciała mi, kupiła ten fermiker, chyba to się nazywa. No i od razu wypiłam i na trzeciego dnia nie dość, że miałam nawał taki swój naturalny. Okej, muszę nagrywać dla Was tak, bo no niestety ze statywem się nie da, a bardzo chcę to dzisiaj nagrać. No więc tak jak mówiłam, nie dość, że miałam taki swój <laughs> nawał naturalny, to jeszcze do tego dostałam nawał od tego właśnie no tego proszku tam do picia.
Wiecie co, jednak nagrywanie z dwójką dzieci w domu to jest ciężkie. Więc, no miałam ten nawał, ale szczerze mówiąc, to drugie karmienie piersią stanowczo lepiej mi poszło. Nie mieliśmy kompletnie żadnych problemów z małą, właśnie z karmieniem czy czymkolwiek. Kompletnie. Do tego na początku bardzo dużo miałam pokarmu, bardzo dużo, może nie, że odciągałam, ale tym takim, wiecie, silikonowym laktatorem, który tylko się podłącza. W ogóle nie miałam takiego zwykłego laktatora, w sumie dopiero niedawna. I no, tak jak mówię, naprawdę super nam poszło. Mała ma 11 miesięcy, 11,5 w sumie. I nadal się karmimy. Od tak około 10 miesiąca zaczęliśmy ją dokarmiać mlekiem modyfikowanym, dokarmiać, dawać jej na noc, żeby też po prostu troszkę i mnie odciążyć i powoli ją odzwyczajać. No. No i to na razie tyle. Gruntem tej historii chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli Wam z pierwszym dzieckiem nie wyszło, to nie znaczy, że Wam z drugim dzieckiem nie wyjdzie. I nie martwcie się, na pewno dacie sobie radę. Zawsze z drugim dzieckiem jest łatwiej, przynajmniej u nas tak było. W większości z kim rozmawiam, to większość tak ma. Więc tak, jak widzicie, jesteśmy w domu, bo Kubusia przedszkole jest zamknięte, bo ktoś jest chory. Więc dlatego nagrywam właśnie, o, tą małą, tą niedobrą. A! <laughs> Ale bardzo chciałam dzisiaj nagrać, bo bardzo dawno już dla Was nie nagrywałam i zdecydowanie mi tego brakuje. Wiem, że kadr się zmienia normalnie co chwilę i w sumie chyba nagram, nazwę to vlog. No ale tak, mam nadzieję, że coś Wam pomogłam i naprawdę wierzcie w siebie, bo jeżeli chcecie, to Wam się uda i tak jak mówię, jak pierwszym dzieckiem nie wyszło, to nie znaczy, że z drugim nie wyjdzie, więc powodzenia, mam nadzieję, że komuś ten filmik pomógł i do zobaczenia następnym razem.